Witam Was wszystkich. Dzisiaj na treningu jest u mnie Kamil Kowalczyk. Jak się orientujecie, do zawodów zostało 10 dni. Dzisiaj Kamil ma u mnie trening klatki piersiowej. Chciałbym Was zaprosić, żebyście zobaczyli, jak wygląda Kamil te ostatnie dni przed treningiem i sami to ocenili. Zapraszam do góry, do mnie na siłownię. Kamil zaczyna trening klatki piersiowej od rozpiętek. Zrobi 4 serie, żeby klatkę zmęczyć. Kamil, troszkę szybciej, pozytywny ruch rób. Przytrzymaj do góry troszkę. Zepnij klatkę. 15 razy. Zaczynamy trening klatki piersiowej od rozpiętek, żeby dobrze rozgrzać ją. Myślę, że 4 serie po 15 powtórzeń to całkowicie powinno wystarczyć. Następnie przejdziemy na ławkę płaską. Przerwa między seriami to góra 1,5 minuty. Teraz Kamil robi drugą serię. Postaram się to mniej więcej opisać technicznie, jak to powinno wyglądać. Negatywny ruch, to znaczy ruch powrotny, powinien trwać 2 sekundy, 4 sekundy, przepraszam, a pozytywny 2 sekundy. Także w tej chwili wracamy dosyć szybko. Spinamy klatkę w górnej części ruchu i rozciągamy się. Rozciągamy się tak mocno, tak jakbyśmy chcieli łopatkami dotknąć łopatkę łopatki. 15 takich technicznych powtórzeń. Kamil to w tej chwili bardzo dobrze robi. Teraz Kamil, łokcie wyprostuj, ręce, zablokuj klatkę, zablokuj, zepnij klatkę piersiową i jedziemy w dół. Przytrzymaj i wolnym ruchem w dół. Pamiętaj o oddychaniu. Głęboki wdech przy rozciąganiu. I wydech. Jeszcze dalej. Jeszcze dwa powtórzenia.
Jak możesz, to jeszcze jedziemy dalej. Jedziemy? Dobra. Teraz robimy wyciskanie na ławce płaskiej. Postaramy się zrobić 15 powtórzeń. Sam nie wiem, jaką Kamil ma w tej chwili siłę. Ta siła oczywiście jest coraz słabsza, czym bliżej zawodów. Kamil, szybciej. Kieruj sztangę lekko na moją stronę. Wdech i wypuszczamy powietrze. Pamiętajcie zawsze, że nigdy nie robimy powtórzeń na bezdechu. Jest to bardzo niebezpieczne. Zresztą dzięki temu, że prawidłowo oddychamy, pracujemy płucami, ta siła jest większa. Także przy negatywnym powtórzeniu w dół wciągamy bardzo dużo powietrza w płuca, wyciskając sztangę, wyrzucamy to powietrze z płuc. I ponownie znowu wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. Teraz Kamil zrobi około 10-12 powtórzeń, bo dołożyliśmy, jak widzicie, 10 kg. Będzie sztangę wypychał płynnie, bez zatrzymanych ruchów. Dopiero ostatnie 2-3 powtórzenia Kamil będzie wymuszał i przytrzymywał sztangę, spinając oczywiście mięśnie. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, jedziesz. Jeszcze raz. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz samo puszczasz. Teraz robimy sztangielki na ławce skośnej głową do góry. Głęboki wdech i zbliż sztangielki, jak najmocniej sztangielki zbliż. Jedziemy. 3, 4, wdech.
6. Wykonamy teraz drugą serię sztangielek na ławce skośnej głową do góry. Kamil zmniejszył ciężar do 15 kg. Tamte sztangielki na jego możliwości na dzień dzisiejszy okazały się za ciężkie. Musimy wykonać przynajmniej 10-12 powtórzeń. Teraz Kamil to robi bardzo dobrze. Kamil, płynnie jedziemy.
10, 11.
Jedziemy dalej.
Up. Okej.
Szybciej. Kamil teraz robi rozpiętki na linkach, spinanie. Jest to ostatnie ćwiczenie na klatkę piersiową. Pochyl się troszkę więcej. I spinaj klatkę. Przytrzymuj. I wdech teraz. Wdech. I jedziesz płynnie teraz, Kamil. Wciągaj powietrze. I wypuszczaj. Wciągaj. I wypuszczaj. Do upadku jedziesz. Szybciej.